Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Wymieniam olej w Maździe, no i będę teraz wkręcał korek spustowy oraz uszczelkę. W sumie to wygląda jak podkładka. Ktoś pytał mnie w komentarzu, jak ją się zakłada poprawnie. I rzeczywiście, słuchajcie, jest mały problem. To nie jest tak, że zakładamy byle jak. Jak się przyjrzymy dokładnie, to jedna strona jest totalnie płaska. W tym momencie akurat ta strona od góry jest totalnie płaska. Natomiast druga strona jest jakby zaokrąglona, czyli ten rand tutaj od tej strony jest totalnie pod kątem prostym. Natomiast z drugiej strony rand jest lekko zaokrąglony. Nie wiem, czy to kamera oddaje, czy nie. Czyli tu płaska, tu zaokrąglona. I ta zaokrąglona strona ma iść między korek a miskę, a ta płaska ma iść od strony korka. Czyli tu mam płaską od tej strony, tu zaokrągloną część, czyli płaską część daję na koreczek, a ta wypuklona idzie od góry i ona pójdzie pod misę. I ona po prostu ma się zgnieść lekko. Po angielsku ona się nazywa jakoś crush, właśnie do gniecienia. No i teraz prawidłową stroną mogę przykręcić koreczek. Oczywiście ważna, bardzo ważna jest siła dokręcenia. To należy sobie sprawdzić. Przykładowo w Hondzie mam 39 Nm, tutaj w Maździe jest podobno 33. Ale do 40, to znaczy ja tak dokręcam. Moim zdaniem do 40 śmiało można. Dzięki, trzymajcie się.